Hejka, hejka, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy środę 21 kwietnia i mamy aktualizację, w której doszły nowe zdania, z tego co mi się wydaje. A więc przeczytajmy ją sobie. Wybaczcie, jak teraz coś szurnie, ale muszę troszeczkę poprawić sobie tutaj wszystko. Czekamy, bo internet bardzo po prostu normalnie mnie rozpieszcza. I wiecie co, nie czekałam tak super jakoś na tą aktualizację, ale jak ją przeczytałam w sumie, to na początku, jak ją przeczytałam troszeczkę z początku, to wydaje się fajna. <clears throat> Przyłącz się do Big Bonny, która chce zmienić śmieci w skarby. Witaj, wszyscy geniusze są odrobinę szaleni, ale Big Bonny jest świetnym tego przykładem. Najwspanialsza kobieta wynalazca Jorviku potrzebuje twojej pomocy przy swoim najnowszym projekcie. Big Bonny pracuje nad rumakiem. Nasza troszkę stuknięta zegarmistrzyni Srebrnej Polany majstruje przy swoim najnowszym i najwspanialszym wynalazku rumaku. To skrót od recyklingu użytecznych materiałów albo klamotów, rzecz jasna. To niesamowite urządzenie potrafi zmieniać śmieci w skarby, to znaczy, że będzie potrafić, gdy już zacznie działać. Big Bonny wciąż rozwiązuje różne problemy związane ze swoim wynalazkiem i potrzebuje twojej pomocy, żeby wszystko przebiegło bez przeszkód. No i teraz jak już, tu nie będę tyle czytać, bo tu jest dużo, a to jest takie proste. Jak już skończymy jej pomagać przy tej maszynie, to będziemy mogli zbierać śmieci. Ja już tu te śmieci. No, ja już mam tutaj pozbierane, jak widzicie, surowce wtórne, które albo będziemy mogli sprzedać i otrzymać szylingi, albo będziemy właśnie mogli wkładać do tej maszyny i ta maszyna będzie nam dawać jakieś bonusy. I im bardziej będziemy ulepszać tą maszynę, tym lepsze ona będzie dawać te bonusy dla nas, tak? I tu jest, przenieśliśmy konie arabskie oraz pintabiany, a także zmieniliśmy ich ceny. Konie arabskie oraz pintabiany przenoszą się z farmy Złota Ostroga oraz Fortu Pinta na wyspę Padok. Podczas tej zmiany ulepszyliśmy odrobinkę punkt sprzedaży koni na farmie Złota Ostroga. Zaktualizowaliśmy także ceny. Konie arabskie generacji pierwszej kosztują teraz 250, więc jeżeli chcecie sobie kupić konia tak zwanego kadziaka, który będzie takim, kurczę, smaczkiem w waszej kolekcji, ja uważam, że takie konie to są smaczki, no to 250 Starcoins, proszę bardzo. A konie arabskie generacji drugiej oraz pintabiany 485, no czyli też nie jest dużo. To świetna wiadomość, ponieważ nasze konie arabskie wkrótce zostaną aktualizowane do generacji trzeciej. Nareszcie! Ponieważ ja na to czekałam, bo te, które były poprzednio, te ulepszone niby, one nie były brzydkie, czy jakieś nie wiadomo jakie, ale nie wyglądały najlepiej. Były takie sztywne strasznie, ja takie odnosiłam wrażenie.
No i to wszystko na ten tydzień i w następnym tygodniu spokojny wyścig w Zielonej Dolinie pomoże Ci się odprężyć i szybciej podnieść swoją reputację na tym obszarze. Czyli znowu dostaniemy wyścig, czego ja nie popieram, nie podoba mi się, bo no już mamy dwa wyścigi, już, w sensie im więcej wyścigów, tym lepiej, ale mogliby dodawać te wyścigi na przykład przy jakiejś aktualizacji, z jakąś konkretną aktualizacją, a nie same wyścigi, prawda? Dobra, ja już tutaj wyłączam. Możemy jechać do... O, zacięłam się? Koń mi się zaciął, halo! Co się stanęło? Halo? Tam była jakaś ściana? Dobra, jedziemy. Cześć, jak zawsze świetne wyczucie czasu, asystentko. Tak mówię oczywiście o tobie. Twoja wiedza przydałaby się każdej genialnej inżynier. Tutaj mówię oczywiście o sobie. Posłuchaj, jak Big Bonny opowiada o swoim nowym wynalazku, może uda mi się wbić poziom. Widzę w twoich oczach błysk kreatywności. To z pewnością iskierka geniuszu. Powiem ci o moim największym wynalazku. Tak, dokładnie. Wynalazłam rumaka. Uwaga, bo jest trochę nieokrzesany. No dobrze, wciąż pracuję nad rumakiem. Nieźle, nie? Mówisz, że nie wiesz, czym jest rumak? Recykling użytecznych materiałów albo klejnotów, czyli rumak, to potężne urządzenie zamieniające zwyczajne surowce wtórne w coś bardziej przydatnego. To urządzenie pozwala przekształcać rzeczy codziennego użytku w cenne i użyteczne przedmioty. Projekt jest wciąż we wczesnej fazie, ale przy odrobinie wysiłku uda nam się sprawić, by ta dziecina wytworzyła podkowy, siodła i nie tylko. Poszukaj surowców wtórnych w miasteczku lub na terenach getta, następnie przynieś je tutaj i pomóż mi ulepszyć rumaka. Do uruchomienia rumaka potrzebuję jeszcze około 10 surowców. Około 5 surowców wtórnych. Udanego recyklingu tymczasem ja się zastanowię nad kolejnym ulepszeniem. Aha. Czekajcie, chwila, stop. Czyli potrzebujemy 5. Okej. Ja mam 3, tak? 3, no. Czyli jeszcze musimy poszukać. Tutaj mamy jedno. Gdzie jeszcze może być? Powiem Wam, to jest bardzo fajna aktualizacja. W sensie ja uważam, że jest super, bo jest taka no pouczająca, że jednak recykling jest ważny, prawda? Ja tak uważam. Fajnie, fajnie jest, że takie coś dodają, prawda? O, dzień dobry. W ogóle przepraszam Was za to, że tak jeżdżę na tym fryzie, ale od czasu jak go kupiłam, to się w nim zakochałam. Mówiłam, że nie podobają mi się te fryzy, jednak no skłamałam, bo totalnie się w nim zakochałam i mogłam na nim non-stop jeździć. Akurat konkretnie tym. I myślę, czy jeszcze nie kupić sobie jeszcze jednego, ale to w przyszłości. Mamy 7 już. Ło, to może pozbierajmy, czy nie wiem, czy do następnego będzie nam potrzebne 5, czy więcej. Pozbierajmy jeszcze coś, może znajdziemy coś. Jak myślicie?
No i uważam, że to jest fajna aktualizacja. W sumie takie ciekawe zadanka. No pozbieramy, dostaniemy coś za to. Przede wszystkim dostaniemy coś za to, bo no nie ukrywajmy się, jak robimy coś i nie dostajemy za to nic ciekawego, to... O właśnie, tu są przeniesione te koniki z Dundun. Tego bo zawsze chciałam, bardzo mi się podobał. No i stare fryzy. Czy tutaj coś mamy? Czy tutaj coś będzie? Bo ja tu już chyba byłam. O, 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 mamy, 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 mamy. Tak jest. Tak jest. O, to one są takie urocze, te starszej generacji, te kwarterki. I American Paint Horse, dobrze mówię? Chociaż śmiesznie mi się wydaje, no bo zrobili kwartery, odnowili kwartery, a American Paint Horse, tak mi się wydaje, że to są te, no to zostawili tak jakby same sobie i co, oni odnowią, będą wyglądać inaczej niż American Quarter Horse, to są praktycznie, tak mi się wydaje, no to same konie, tylko American Paint Horse mają po prostu inne maści. Czekajcie, ile mamy? 8. 8. Pewnie tego tutaj nie będzie, prawda? W miasteczku gdzieś. <clears throat> Tam nie byłam jeszcze. Tam nie byłam. Tutaj. O, schody, schody, schody. Dalej. Czy tutaj coś będzie? No nie. No co jest? Tam jadę? Ja to w ogóle nie wiadę. Myślałam, że wiadę. No dobra, to pojedziemy do niej i najwyżej później, jak będzie trzeba poszukać, <clears throat> to po prostu tam wjedziemy. Bo jeżeli to są tylko takie krótkie zadanka, to wydaje mi się to dziwne. Ulepsz. Tak, chcę wykonać ulepszenie. O, o, możemy. On żyje. O rety, on żyje. <laughs> Śmieszne. Właściwie to nie żyje. Te mroczne dni są już przeszłością. Ważniejsze jest jednak to, że nasz cudowny rubak działa. Już pracuję nad schematami kilku następnych ulepszeń. Nie przestawaj przynosić surowców wtórnych, a zrewolucjonizujemy pojęcie śmieci na Jorviku. Powodzenia! Moje pierwsze kroki też były dość nieciekawe. Przez wiele lat pracowałam jako mechanik, przekręcając i odkręcając śruby. Tutaj na szczęście masz coś naprawdę wyjątkowego. Muszę też przyznać, że jestem pod wrażeniem. W ramach podziękowania podzielę się z Tobą wpisem z mojego starego dziennika, który opowiada o największym dokonaniu w świecie technologii i inżynierii. Mam nadzieję, że wyciągniesz odpowiednie wnioski. Podzieliłeś się czymś ze mną? Dokonano księga wiedzy. To będzie tu, nie? To są zadania. Gdzie to było? Nie tu, tu.
<clears throat> Wpis do dziennika numer 1, co do nauki i technologii. To przeczytamy to sobie. Nie do wiary, jak Bonnie Bell Blair otrzymała propozycję pracy jako operatorka nowatorskich urządzeń organicznych. Nie do końca wiem, co takie stanowisko oznacza, ale jest tylko jeden sposób, by się przekonać. Muszę przyjąć tę pracę. Nigdy nie słyszałam o tej firmie, ale muszę wszystko trzymać w tajemnicy. Pracują tutaj nad ściśle tajnymi projektami przy użyciu najbardziej zaawansowanych zdobyć nauki i technologii, które jeszcze nie trafiły na jorwicki rynek. To odpowiedź na moje modlitwy. Już od jakiegoś czasu nie radziłam sobie finansowo i mając się prac dorywczych przy konserwacji zegarów i tym podobnych. Jednak moją prawdziwą pasją jest przekraczanie granic nauki i technologii, by tworzyć fascynujące rzeczy. <clears throat> Od małego wiedziałam, że chcę się zająć inżynierem, mechaniką i chronometrią. Patrzyłam na wieżę zegarową w Edynburgu i marzyłam, by się na nią wspiąć, a następnie rozebrać ją na części. <laughs> Dobre. Dobra. Moje stanowisko pracy będzie na platformie wiertniczej przy zachodnim wybrzeżu Jorviku. Oczywiście miejsce to wybrano dla zachowania tajemnicy. W ramach kontraktu dostanę nawet darmowe wyżywienie. Nigdy nie myślałam, że będę żyć na morzu. Za nowe życie pełne cudów i tajemnic, które skryła przed nami nauka, wyruszamy za kilka dni. Na platformie wiedzieć, czyżbyś pracowała dla tych, dla których myślę? Albo nie myślę. W ogóle tutaj co mamy? W ogóle ja tak osiołków nie zbieram. Ja totalnie nie wiem, o co tu chodzi. Czyli ktoś by mógł mi z was napisać, o co z tymi osiołkami chodzi, bo ja wiem, że one są gdzieś po Jorviku, ale gdzie ja mam je dostarczyć, bo ja naprawdę raz znalazłam. Ale nie mam pojęcia, gdzie mam go zawieźć. Tu mamy jakieś zdjęcia, w ogóle co to są? Karanie z duszy. Zrobione z... Co ja klikłam? A, nie chcę tego. Ja nie pamiętam, do czego mi były potrzebne te zdjęcia. To nie było w dzikim lesie? <clears throat> No też pająki to tutaj mam 10 na 10, 10 na 10, to tutaj jakoś tak. Wiecie, możemy kiedyś zrobić za jakiś czas coś i pozbierać sobie te pajączki. Po prostu będę ich szukać i będę wam pokazywać miejsca, gdzie one mogą być. Jeżeli będziecie chcieli. Dobra, włączamy to. Czyli na następne ulepszenie jest nam potrzebne też 5. Bo jak tak, to... Nie, tu już 15. Patrzcie, tutaj Jorwiki. Tutaj PD dla konia. Wow! Wow! Im więcej będziemy ulepszać, tym lepsze będziemy dostawać rzeczy. Dobra, wiecie co? Ja pozbieram troszeczkę tych śmieci, pojeżdżę sobie, pozbieram śmieci i wrócę do Was, jak będę miała ich więcej. Po prostu sobie zrobimy ulepszenie takie naraz. Okej, jesteśmy. Ja mam, jak widzicie, 41 surowców wtórnych i sobie ulepszymy go. Nie wiem, ile będzie nam potrzebne na następne ulepszenie, więc po prostu ulepszymy. O, no możemy porozmawiać z Big Bonny. Odrobinę inspiracji i mnóstwo pracy. Sylwii, masz do tego smykałkę.
Kiedy wynalazca potrzebuje jedynie pomysłu i sterty śmieci, tak przynajmniej mówią. Gdy ty zebrałaś surowce wtórne, ja dłubałam przy urządzeniu. Teraz Rumach może zrobić dla ciebie całkiem przydatne wyposażenie. Z pewnością wiesz, czym jest Get. Uwierzyłabyś jednak, gdybym ci powiedziała, że przez jakiś czas pracowałam dla ich firmy macierzystej? O, to o czym mówiłam, jak to przeczytałam. Twoja praca może się wydawać trochę nudna. Kiedyś byłam w podobnej sytuacji, jednak jeśli wierzysz w to, co robisz, osiągniesz oczekiwane wyniki. To tak jak w tym wpisie z dziennika. Weź go i przeczytaj. Myślę, że będzie interesujący. O, pierwszy dzień pracy. A ile jest nam potrzebne na 30. No, tak jak myślałam, a ja mam 26. Co my tutaj dostaniemy? Czekajcie. Aha, bo ja mogę wymienić na to wszystko tutaj i mogę sobie 100 PD dla konia, 40, no to bez sensu 15 szylingów Jorvik, 40 szylingów Jorvik za 15 tych śmieci, bo te śmieci się naprawdę ciężko zbiera. PD dla konia za 5 to bardzo dobry wynik. Tu jakąś spódnicę dostaniemy, jak będziemy mieć 30, tu jakieś rękawiczki, tu jakieś buty. No nie są to jakieś piękne rzeczy, ale myślę, że wiele osób się pewnie na to skusi, na to PD dla konia, bo to naprawdę jest fajne. Wiecie co, pojedziemy sobie, zobaczymy, czy może jeszcze jakieś śmieci tu leżą. Ja się zastanawiałam, czy jeżeli my pozbieramy te śmieci, to czy one się pojawiają w tych miejscach jeszcze raz, czy pojawia się więcej śmieci w danym miejscu i faktycznie tak jest, że po prostu jak pozbieramy śmieci, to one się w tym pojawiają gdzieś tam w innych miejscach, bo ja zbierałam tutaj śmieci, nie było tego, a pojechałam gdzie indziej szukać, teraz tu przyjechałam, widzicie, robić zadanka i nagle te śmieci się pojawiły, no nie? Także fajnie. Powiem Wam, aktualizacja bardzo fajna. Ja lubię takie aktualizacje, gdzie muszę szukać i ja przez jakiś czas, nawet jak jeździłam, to ja szukałam tych pająków, jak wiecie, o które pająki chodzi, te w Eponie, w którym mamy zadania z Epony. Ja szukałam sobie tych pająków, ale to nie szukałam po prostu, żeby zrobić zadanie, tylko mi się nudziło, no i szukałam sobie tych pajączków. Tylko te pająki są tak tragicznie trudne do znalezienia, uwierzcie mi, ja szukałam pomocy w internecie, bo po prostu totalnie, totalnie nie mogłam ich znaleźć. Naprawdę. Tak kurczę, dubałam, dubałam przy tym i tam po podpowiedziach w internecie troszeczkę, no i znalazłam w końcu, no nie? Ale to naprawdę to trudne takie rzeczy. Ja ogólnie jestem też taką, a patrzcie, tutaj znalazłam. Ciapą, jeżeli chodzi o takie rzeczy, więc o, patrzcie, będziemy mieć od razu 30. No i powiem Wam, że aktualizacja całkiem fajna, mi się podoba całkiem. No i też fajnie, bo te śmieci to też nie jest tak, że jednego śmiecia mam w jednym miejscu. Czasami jak jeździmy, to w jednym miejscu jak stoi śmieć, to stoi kilka śmieci, możecie 2 razy, ja nawet 3 razy klikałam i po prostu mi się śmieci pojawiały, no nie? To mi się przycięła gra, kurczę. Dobra. Może zróbmy to za te 30, czy tutaj za 15 i 15.
Tak. Zmienimy sobie te śmieci. Mogłam ulepszyć ją, ale wymieniłam sobie. Może coś ciekawego tutaj będzie. No takie niebrzydkie te butki, powiem wam. Szukałam ostatnio jakichś butków westernowych, naprawdę. I te rękawiczki też będą mi do brązowego sprzętu pasować, tylko ja nie mam siodła ujeżdżeniowego brązowego. A więc tak. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ta aktualizacja Wam się podobała. Napiszcie mi, co o niej sądzicie. Ja uważam, że bardzo fajna aktualizacja. Ja lubię takie dubanki, dubanki. No ale też nie oszukujmy się, wszyscy czekają, aż w końcu dodadzą jakąś fabułę, bo w sumie nie pamiętam, kiedy ostatnio była fabuła dodana do gry. Dawno. I wszyscy czekają na tą fabułę po prostu, żeby w końcu dodali tą fabułę, no nie? Także dziękuję Wam za oglądanie. Serdecznie Was przepraszam za to, że jeżeli macie już dość tego konia, oglądania u mnie, ale jestem w nim po prostu zakochana. Tak jak powiedziałam, że nie chcę mieć fryza żadnego, raczej mi się te nowe fryzy nie podobają. I może kupię któregoś, ale czy to będzie mój ulubiony koń? Tak, powiem Wam, że w tej chwili to jest mój najulubieńszy koń na ziemi i nie mam zamiaru po prostu <clears throat> się z nim rozstawać na ten moment. Bardzo mi się podoba. Konkretnie też ta maść tak wiele robi. Wiele robi ta maść. Podoba mi się ona po prostu. I też podoba mi się ten drugi kary, co ma tylko takie dwie tutaj skarpeteczki malutkie. Ale to mniejsza to. Napiszcie, co sądzicie. Ja uważam, aktualizacja bardzo fajna, ja lubię to, jak będziecie sobie jeździć, to możecie sobie szukać tych śmieci po prostu. I też one nie są jakoś super poukrywane, tylko stoją faktycznie na wierzchu, więc łatwo je znaleźć. Ja te moje 40 śmieci szukałam po prostu ile? 20-30 minut. Ale to dlatego, że jeszcze sobie poszłam coś zjeść, bo byłam strasznie głodna. Dziękuję Wam za oglądanie.